Może jedynie zadziałać bezpośrednia groźba militarna. Najbardziej w tej chwili skutecznym środkiem są karabiny maszynowe. Musimy bardzo szybko działać, bardzo szybko wykorzystać, przetestować i wprowadzić najlepsze rozwiązania, najbardziej efektywne.
Zanim zaczniemy, chcemy podziękować Wam, że jesteście z nami.
Dziękujemy. Wspólnie z Wami rozwijamy niezależne dziennikarstwo, rozliczamy polityków i patrzymy władzy na ręce.
Goniec jest dla Was. Wciąż jednak ponad połowa z Was nie subskrybuje naszego kanału.
Razem możemy to zmienić, a im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów.
Zachęcamy Was także do wspierania naszego kanału na patronite kropka pl ukośnik goniec.
Za każdą formę wsparcia mamy dla Was przygotowane unikatowe bonusy, a także niespodzianki.
Bądźcie z nami, bijcie rekordy, wspierajcie wolne media.
Dzień dobry, Wojciech Mulik, witam Państwa w programie Punkty Zapalne. A moim i Państwa gościem jest pan generał Jarosław Kraszewski, doktor nauk wojskowych, generał Brygady Wojska Polskiego. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam pana redaktora.
Kreml oświadczył, że dąży do utworzenia stref buforowych wzdłuż granicy z Ukrainą, co ma rzekomo oddzielić terytorium Rosji od zagrożeń. Jak interpretuje pan tą koncepcję i te zapowiedzi?
No wie pan, od razu mi się nasuwa przypadek Gruzji, mianowicie chodzi o Osetię i Abchazję. To, to jest na, na pierwszy rzut oka ten sam case, czyli Rosjanie w Gruzji utworzyli pasy przeciwpożarowe, żeby oddzielić te dwie enklawy i później zaczęli rozbudowywać w ten sposób te pasy przeciwpożarowe, że stworzyli z tego granicę. W ten sposób sprawa ani Osetii, ani Abchazji do dzisiaj nie została rozwiązana, co znacząco uniemożliwiło członkostwo Gruzji w strukturach Sojuszu Natowskiego, mimo że Gruzja wypełniła wszystkie wymagania te przed przyłączeniem, jak i te, szczególnie te wynikające z Membership Action Plan. Kwestie terytorialne i właściwie konflikt tutaj o tym podłożu pomiędzy Gruzją a Federacją Rosyjską uniemożliwił Gruzinom członkostwo w strukturach natowskich.
Jakie w takim razie działania, zdaniem pana generała, powinno podjąć NATO w tej kwestii wobec takich planów? Czy NATO powinno zwiększyć swoją obecność wojskową i ćwiczenia również na wschodniej flance?
Wie pan, ja bym nie szedł w kierunku eskalacji stricte militarnej i tutaj drażnienia zupełnie niepotrzebnego. Tą kwestię trzeba najpierw spróbować rozwiązać drogą polityczno-dyplomatyczną. Jeżeli Rosja nie będzie szła na ustępstwa, nie przystąpi do rozmów najpierw rozejmowych, później rozmów pokojowych, no to i Unia Europejska powinna tutaj zwiększyć swoje zaangażowanie przede wszystkim finansowe, bo przecież Unia Europejska nie jest żadną strukturą militarną ani obronną, więc może poprzez swoje narzędzia gospodarczo-finansowe zwiększyć zaangażowanie, szczególnie w stosunku do tych państw sojuszniczych z terytorium europejskiego, które no, nie wywiązały się nawet z postanowień szczytu z dwa tysiące czternastego roku. Mam tu o tym, mam tu na myśli deklarację o minimum dwóch procentach P K B na, na obronność. Natomiast NATO, NATO musi przygotować swoje siły, swoje struktury do tego, żeby być gotowym na ewentualne eskalacje, chociaż ja sądzę, że Federacja Rosyjska dąży do absolutnego odseparowania dwóch republik, które powołała na terytorium Ukrainy. W tej chwili ofensywa, która trwa, niestety ona zmierza ku temu, żeby pokazać całemu światu, że no, prezydent Trump mimo obie-, składanych obietnic, że w ciągu jednego dnia konflikt rozwiąże, tego konfliktu nie rozwiązał. Putin zadeklarował, dajcie mi sześćdziesiąt dni, to ja tam pozamiatam, i w tej chwili idzie w kierunku tego, żeby osiągać te sukcesy, ale w skali taktycznej i pokazać, że jednak progres jest, a, a deklaracja największego strażnika pokoju na świecie, mam tu na myśli Stany Zjednoczone, no, były deklaracjami przedwyborczymi i y, tak naprawdę nic poważnego się nie zadziało i, i się nie zadzieje. I jedynym, jedyną stroną, która może cokolwiek zrobić, i tu ma rację, jest Federacja Rosyjska. Więc według mnie takiej narracji należy się w najbliższym czasie spodziewać. Za tą narracją niestety będą szły działania. Jak widzimy, Rosjanie szybko się uczą, szybko wyciągają wnioski, wiedzą, że w tej chwili tym głównym narzędziem, który sieje strach, popłoch i będzie tutaj obniżał morale nie tylko żołnierzy, ale przede wszystkim społeczeństwa ukraińskiego, to jest masowe użycie dronów i, i połączone z wykonaniem uderzeń rakietowych. I to po pierwsze właśnie będzie wpływało na społeczeństwo, po drugie musi doprowadzić dowództwa ukraińskie do weryfikacji przyjętych założeń, szczególnie o rozmieszczeniu sił ukraińskich. I po trzecie, w konsekwencji Rosjanie będą dalej krok po kroku, powoli, bo powoli, ale realizowali swoją ofensywę wiosenną w celu jak największego opanowania terytorium Ukrainy Wschodniej.
Zmasowane ataki właśnie dronowe i obrona powietrzna. Rosja w nocy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego lipca przeprowadziła kolejny zmasowany atak dronami. Poinformowała strona ukraińska, że agresor wystrzelił sto trzy drony i cztery pociski, które uderzyły w porty morskie, węzły transportowe i dzielnice mieszkalne. Jak ocenia pan zdolność Ukrainy i jej sojuszników do odpierania takich zmasowanych ataków i jakie technologie, system Patriot, Gepard czy drony przechwytujące, co najbardziej może podnieść skuteczność takiej obrony?
Wie pan, ja z racji tego, że no zajmuję się zawodowo tym obszarem, w tej chwili dziwi mnie trochę, że Ukraińcy nie korzystają z jammerów, no bo to, to jammer jest obecnie chyba najbardziej skutecznym środkiem, który pozwala na to, żeby bronić się przed dronami. Ja wiem, że użycie jammera powoduje to, że in, cała inna elektronika też nie działa, ale to świadczy o tym, że niestety strona ukraińska przeszła na dowodzenie siłami zbrojnymi z wykorzystaniem tego urządzenia. I mam tu na myśli telefony komórkowe. Jeżeli nie, nie przestawią się na, na inne systemy i w tych sytuacjach szczególnego zagrożenia atakami dronów, bezpilotowców i rakiet różnego rodzaju, z użyciem właśnie jammerów, no to, to, to będą bardzo poważne problemy, ponieważ no, przy tak masowym użyciu, to przypomnijmy, że to nie było największe użycie dronów, bo mieliśmy chyba niecały miesiąc temu sytuację, gdzie Rosjanie wystrzelili około pięciuset dronów i to już jest sytuacja mocno skomplikowana, bo po jammerach najbardziej w tej chwili skutecznym środkiem są karabiny maszynowe, zwłaszcza te w systemie Gatlinga, czyli sześć luf szybkostrzelne, trzy tysiące wystrzelonych na minutę. Tworzy się takie chmury, przez które trudno jest przedrzeć się jakiemukolwiek środkowi napadu powietrznego. No, systemy, które pan wymienił, to są po pierwsze systemy zaawansowane, do których no, potrzeba przede wszystkim rakiet. Jak się nie ma rakiet, to taki system, a właściwie wyrzutnia, bo tu nie mówimy o systemie, wyrzutnia plus radary, wozy dowodzenia, no to są tylko elementy systemu, które bez tego kluczowego elementu, jakim są rakiety, są po prostu bezużyteczne, za wyjątkiem no może radarów, które odpowiednio ustawione dają tak zwany warning i, i Dowództwa są w stanie zareagować i mają te kilkanaście do kilkudziesięciu sekund na to, żeby przesłać sygnały ostrzegawcze, że, że coś się zbliża i należy podjąć natychmiastową ewakuację ludności zamieszkującej dany obszar do schronów, ukryć i, i, i bunkrów. Jeżeli Europa i Stany Zjednoczone nie, nie nasycą odpowiednio Ukrainy, to w środki właśnie obrony powietrznej, obrony przeciwdronowej, no, Ukraina będzie przegrywała tą potyczkę i mimo że Ukraińcy osiągnęli bardzo dużo w sztuce użycia dronów i bezpilotowców, w tej chwili wszyscy możemy się od nich uczyć, wyciągać wnioski, stosować je tutaj na przykład w Polsce i w innych państwach natowskich, to jednak nie pomoże im to w tym, żeby skutecznie bronić się przed takimi falami atakującymi miasta, wsie na terenie Ukrainy.
Na jakim etapie, zdaniem pana generała, jest teraz Polska w kontekście budowania takiej obrony przeciwrakietowej i co powinniśmy zrobić w najbliższym czasie, żeby tą obronę wzmocnić?
Wie pan, no my jesteśmy akurat, dobrze się składa, że no, praktycznie na końcówce, jeżeli chodzi o szeroko pojętą obronę powietrzną, bo jeżeli chodzi teraz o tworzenie komponentów wojsk, nazwijmy je kolokwialnie dronowych, absolutnie nie chcę ujmować, bo to będą i platformy powietrzne, i lądowe, i morskie. No to jesteśmy dopiero na początku tej drogi. Do całego systemu zapewne brakuje nam właśnie tego podsystemu, który będzie stricte dedykowany do obrony przed dronami i bezpilotowcami przeciwnika. I tutaj musimy bardzo szybko działać, bardzo szybko wykorzystać, przetestować i wprowadzić najlepsze rozwiązania, najbardziej efektywne. Wiemy, że ja, no przynajmniej, no nie tylko ja, ale wielu tych, którzy się tym zajmują, wiedzą, że dany środek wprowadzony w tym roku, mówię o środku do zwalczania dronów, za rok może być po prostu bez, bezużyteczny, bo cały czas tutaj trwa wyścig i pogoń technologiczna za tym, żeby po pierwsze drony były jak najmniej widzialne dla systemów radarowych, po drugie trwa wyścig o tutaj dominację w kontekście wykorzystania sztucznej inteligencji, latania w rojach i tak dalej, i tak dalej. Chodzi generalnie o to, żeby osiągnąć taki poziom, w którym no, systemy wykrywania nie będą w stanie zlokalizować, bo drony po pierwsze się nie komunikują, po drugie nie ma tej komunikacji z tak zwanym Ground Control Station, czyli tam, gdzie znajduje się operator danego systemu. I tutaj ten wyścig trwa, to jest tak jak w komputerach i w samochodach. No dzisiaj kupujemy najnowszą stację, za, za rok, za półtora roku okazuje się, że to już jest, no, nie ma się czym chwalić, inni mają zdecydowanie lepsze. I, i tak samo będzie w tym obszarze. Natomiast no, my nie możemy czekać na moment, kiedy ktoś ogłosi światu, że ma najlepszy, bo popatrzmy na Iron Dome w Izraelu, mimo że jest to wieloaspektowy, wielopoziomowy i bardzo zaawansowany technologicznie system, nie daje stuprocentowej ochrony terytorium Izraela. I tutaj jest, a Izrael to wielkość województwa małopolskiego, więc my mamy tej roboty zdecydowanie więcej do zrobienia. Zacznijmy od tego, co już się dzieje. Ogłoszony program rządowy Tarcza Wschód. W ramach tego programu zbudujmy wzdłuż granicy, tam gdzie są najważniejsze kierunki, z których może nastąpić zagrożenie, oby nie, nie nastąpiło, a później rozbudowujmy tą strukturę i stwórzmy system centralny. Pewnie ja od pewnego czasu optuję za tym, żeby powstała ten na wzór PAŻP-u agencja, która w ogóle będzie odpowiedzialna za to, za całą Polskę systemów bezpilotowych, nie tylko wojskowych, ale też tych cywilnych, bo one coraz bardziej zaczynają wchodzić w różne sfery naszego życia i stworzenie centralnego urzędu, który będzie za to odpowiadał, moim zdaniem jest w tej chwili niezbędnie pilnie potrzebny i, i, i taka agencja na pewno musi mieć bezpośrednią relację z Inspektoratem Systemów Bezzałogowych, który został utworzony, którym kieruje generał Mirosław Bodnar.
Donald Trump oświadczył, że jeżeli w ciągu pięćdziesięciu dni Władimir Putin nie zawrze porozumienia pokojowego z Ukrainą albo nie wykaże, że zamierza je zawrzeć, to wtedy nałoży sankcje na Rosję. Czy uważa pan generał, że ostatecznie takie ultimatum zadziała na Rosję?
Nie no, Rosja takiego ultimatum się nie boi. I na Rosję może jedynie zadziałać bezpośrednia groźba militarna, a, a sankcje gospodarcze, one spowolnią, ale to, to nie są sankcje, które przyczynią się do tego, że Putin popadnie w panikę i, i zacznie wykonywać polecenia prezydenta Trumpa. No, no, absolutnie nie. Poza tym no, miejmy z tyłu głowy inny aspekt. Jest to Tajwan i relacja Stany Zjednoczone-Chiny. Stanom Zjednoczonym zależy na tym, żeby Rosja była związana z Ukrainą w konflikcie jak najdłużej, bo to wtedy separuje Federację Rosyjską od Chin. Chiny doskonale zdają sobie sprawę, że jeżeli doszłoby do konfrontacji ze Stanami Zjednoczonymi, a Chiny już są otoczone przez satelity sojuszników Stanów Zjednoczonych, chociażby Japonia, Australia, Korea Południowa, Wietnam, Filipiny, Same mogą nie sprostać. Ostatnie wykonane uderzenie na tutaj Iran i jego infrastrukturę zbrojeniową przyczyniło się też do spowolnienia. Iran nie będzie w stanie dostarczać w dwóch kierunkach systemów bezpilotowych. Mówię o, tu o szachedach, chociaż Rosjanie już je składają i produkują u siebie, więc jest to, jest to rozwiązanie, które Rosjanom, dla Rosjan jest jak najbardziej korzystne i w razie czego Rosja, jeżeli by nie była związana na Ukrainie, byłaby w stanie dostarczać te systemy dla Chin. Więc tu zapowiada się dość ciekawie, zapowiada się nieprzewidywalnie zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. No, pewnikiem prezydent Trump będzie w jakiś sposób dążył do potwierdzenia, że on faktycznie zakończył ten konflikt w jeden dzień. Nie wiem, co będzie miał na myśli poprzez jeden dzień, ale będzie dążył do tego, żeby no, strony się spotykały, ale czy jego myśl przewodnia skupia się wokół natychmiastowego zakończenia konfliktu na Ukrainie, śmiem wątpić, ponieważ, bo tak jak wspomniałem wcześniej, ja od dawien dawna, co najmniej od dwóch lat twierdzę, że konflikt na Ukrainie zostanie zakończony poprzez uzgodnienia pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami, a nie Rosja-Ukraina.
We wrześniu na terenie Białorusi odbędą się ćwiczenia Zapad, gdzie będzie również sto tysięcy żołnierzy armii rosyjskiej. Wiadomo, jak te ćwiczenia zakończyły się poprzednim razem, czyli po prostu zostawiono sprzęt, po który następnie wrócono, a następnie użyto go również do ataku na Ukrainę. Czy uważa pan generał, że teraz istnieje jakieś zagrożenie dotyczące podobnego scenariusza, tylko tym razem mógłby zostać zaatakowany inny kraj?
Wie pan, ja uważam, że ćwiczenie Zapad po pierwsze będzie narzędziem propagandowym. Na pewno Putin będzie chciał pokazać, że mimo dużego zaangażowania i już prawie czteroletniego zaangażowania na Ukrainie jest w stanie o takiej skali ćwiczenie przeprowadzić z taką liczbą żołnierzy. Po drugie, i to tu zaczyna się już, no, no to już nie jest zabawa, należy się spodziewać w tym czasie różnego rodzaju prowokacji, incydentów, które no, skłoniłyby NATO bądź też jedno z państw NATO do podjęcia absolutnie nieprzewidywalnych działań. I do tego pewnikiem strona rosyjska będzie dążyła, wykorzystując cały wachlarz, a oni są w tym dobrzy, narzędzi i dywersyjnych, i sabotażowych, i, i prowokacyjnych. I tutaj musimy być bardzo czujni, zarówno państwa flankowe, czyli począwszy od Estonii, skończywszy na, na Rumunii.
My musimy być z państwami bałtyckimi szczególnie wrażliwi na, na, na tego rodzaju incydenty, włączając w to również Rumunię, żeby nie doprowadzić do sytuacji, gdzie no, nastąpi incydent, którego konsekwencją będzie rozpoczęcie właśnie takiego, takich działań zbrojnych wymierzonych przeciwko jednemu z państw członkowskich Sojuszu Północnoatlantyckiego i wtedy Rosja gwarantuje, że będzie trąbić, że to nie oni, że to cała, całe to zajście doprowadziły, doprowadzono poprzez właśnie niekontrolowane, nieprzemyślane, spontaniczne działania jednego z państw sojuszniczych. I tutaj musimy być na tym, w tym obszarze szczególnie wrażliwi. No dobrze by było, żeby NATO też pokazało swoją zdolność, organizując duże ćwiczenie, pokazując, że nie ilość, a jakość, że jesteśmy dalej spójni, że to, co chciał osiągnąć Trump, ten Trump, Putin, przepraszam, w dwa tysiące dwudziestym drugim, czyli pokazać, że NATO absolutnie nie jest spójne, jest podzielone i tak dalej, i tak dalej, to pokażmy, że jednak jesteśmy w stanie, oprócz tego, że mamy zaangażowane i w krajach flankowych wojska Sojuszu Północnoatlantyckiego, to też jesteśmy zdolni przeprowadzić, mimo pełnionych dyżurów, prowadzonych operacji i tak dalej, i tak dalej, jesteśmy w stanie przeprowadzić też ćwiczenia. Wcale nie musimy mieć tyle tysięcy wojska.
Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był pan generał Jarosław Kraszewski, generał Brygady Wojska Polskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, kłaniam się.
A ja nazywam się Wojciech Mulik. Oglądali Państwo program Punkty Zapalne. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Do usłyszenia.